Moi drodzy, pragnę jeszcze raz przywitać wszystkich bardzo gorąco, szczególnie tych, którzy łączą się z nami dzięki transmisji prowadzonej przez Radio Kielce i przez internet. Jesteśmy wdzięczni Polskiemu Radiu Kielce za obsługę medialną naszej uroczystości, bo w ten sposób ta wspólnota, siłą rzeczy ograniczona z powodu pandemii, może być o wiele większa. W przeczytanym fragmencie Ewangelii <clears throat> Pan Jezus nazywa siebie naszym nauczycielem. A jeśli tak, to przysługuje nam miano Jego uczniów. I chociaż zatykamy sobie czasami uszy na nauczanie Chrystusa albo je lekceważymy, On nie wyrzuca nikogo ze swojej szkoły, lecz dalej uczy nas alfabetu Ewangelii. Pan Jezus mówi zarazem, że będąc Jego uczniami, jesteśmy dla siebie nawzajem braćmi. Braćmi, bo mamy jednego Ojca w niebie. Zostaliśmy obmyci z naszych grzechów w tej samej krwi Jezusa Chrystusa i otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas jednoczy. Używane w Kościele określenie siostry i bracia jest więc jak najbardziej słuszne. A braterstwo łączy się z, jedno, z równością. Chociaż wiemy o tym sami, że w rodzinie starszy brat albo siostra mają zazwyczaj więcej do powiedzenia niż młodsze rodzeństwo. Z kolei młodsi, najmłodsi są zwykle rozpieszczani przez rodziców. Jeśli więc ktoś sprawuje we wspólnocie jakąś funkcję, to nie jest przez to ani lepszy, ani ważniejszy, bo wypełniając swoją misję służy innym. Jeden jest tylko Pan, Nauczyciel Jezus Chrystus, słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii. Do Niego należy diecezja, parafie, Caritas diecezjalna, wydawnictwo, seminarium, wszystko. Jeden jest nasz Pan, Jezus Chrystus. Punktem wyjścia musi być jednak zawsze ewangeliczne braterstwo.
Nie wystarczy, że jesteśmy sobie równi. Hasła równości niosła przecież na swoich sztandarach już rewolucja francuska i wiemy, ile wynikło z tego powodu ofiar, także wśród katolików. Nie wystarczy, że jesteśmy sobie równi, że należymy do tego samego kościoła, narodu bądź do lokalnej społeczności. Równość i wolność bez braterstwa prowadzą do arogancji, mówi włoski myśliciel Ivo Lizzola. Stają się bowiem, stają się bowiem wodą na młyn indywidualizmu, który i tak już deformuje nasze relacje z Panem Bogiem i z innymi ludźmi. Konieczne jest więc utożsamienie się z drugim człowiekiem, okazanie mu bliskości. On jej oczekuje tak samo jak my oczekujemy bliskości drugiego. Ta bliskość staje się wręcz palącą potrzebą w czasie choroby, gdy przestrzeń naszego życia, przestrzeń życiowa ulega dramatycznemu skurczeniu. Wówczas każdy gest, każde dobre słowo, chociażby przez telefon, wiemy, że nie zawsze można wejść na oddział, nawet kapelani w niektórych szpitalach nie mogą przychodzić, odwierać, odwiedzać chorych tak jak zazwyczaj, ale właśnie chociażby przez telefon to dobre słowo niesie ze sobą ukojenie, jak, jak medycyna, jak lekarstwo. Posiada uzdrawiającą moc. Drodzy chorzy, którzy nas słuchacie i którzy jesteście obecni zarówno tutaj w kościele, jak i łączycie się z nami za pośrednictwem transmisji radiowej i internetowej. Drodzy chorzy, jesteście naszymi siostrami i braćmi. Razem z Chrystusem i Jego Matką, Maryją, stajemy dzisiaj i zawsze, każdego dnia, przy waszych łóżkach i wózkach, w miejscach cierpienia oraz walki z chorobą. Pamiętamy o każdym w tej mszy świętej i w naszej modlitwie i chcemy być zawsze blisko, zawsze blisko naszymi myślami, jak powiedziałem, przez modlitwę i niosąc pomoc. Pandemia koronawirusa przypomina nam każdego dnia, że jesteśmy sobie równi. Natomiast walka z tą katastrofą trzymającą w śmiertelnym uścisku całą ludzkość ożywiła wśród nas poczucie braterstwa i jedności.
Przy tej okazji legł w gruzach mit wszechmocnego człowieka, uzbrojonego od stóp do głów w zdobycze techniki, który posiada rzekomo kontrolę nad wszystkim. Widzimy, że jest zupełnie odwrotnie. Z kolei próby zastąpienia go innym mitem ogólnoświatowego zarządu, który aspiruje do podejmowania decyzji za wszystkich i dla wszystkich, niezależnie od prawa Bożego, zakończą się wcześniej czy później podobną klęską. Ale zanim to nastąpi, już dzisiaj uderzają w suwerenność narodów i w prawa człowieka z wolnością religijną na czele. Dlatego, moi drodzy, musimy zachować czujność. Tylko braterstwo budowane na fundamencie miłości, której wzór mamy w Chrystusie, nikogo nie ogranicza, nikogo nie dyskryminuje. On wziął na siebie nasze słabości i nosił nasze choroby. Odpowiedzią Pana Jezusa na cierpienie i śmierć, na niemoc fizyczną i duchową jest miłosierdzie. Pokładając w nim nadzieję, ustawiliśmy dzisiaj przy katedrze krzyż morowy i wołamy wspólnie: Jezu, ufam Tobie. Niech ten krzyż przypomina o tym mieszkańcom Sandomierza, niech przypomina turystom, turystom, wszystkim przybyszom do naszego miasta. W krzyżu jest nasza nadzieja, w krzyżu jest nasze zbawienie. Nie brakuje na szczęście osób, które podążają drogą Chrystusa Miłosiernego. Myślę tutaj w pierwszej kolejności o pracownikach służby zdrowia, o rodzinach, wolontariuszach, o Caritas. Jesteśmy Wam, moi drodzy, wdzięczni za serce okazywane chorym, osobom w podeszłym wieku, wszystkim, którzy znajdują się w potrzebie. Na tym właśnie polega braterstwo. A świat bez braci, mówi Ojciec Święty Franciszek, świat bez braci jest światem wrogów i obraca się w ruinę. Bez pielęgnowania braterstwa, ale takiego prawdziwego, nie tylko na pokaz od święta, bez takiego braterstwa nasze parafie będą tylko instytucjami. Świątynie staną się jedynie miejscami zgromadzeń, zaś działalność charytatywna zostanie sprowadzona do wykonywania świadczeń socjalnych.
Potrzebujemy braterstwa na wzór Chrystusa. Bo kiedy postępujemy zgodnie z nauką Ewangelii i naśladujemy Pana Jezusa, świat naprawdę staje się lepszy. W pierwszej kolejności zmieniamy się my sami. Reszta stanowi tylko kwestię czasu. Amen.